Witamy, szanowni państwo, w kolejnym pojedynku. Tym razem zobaczymy zawodników z grupy, którą już oglądaliśmy. Nie przypomnę sobie numeru tej grupy, ale nie jest to ważne. Chyba, jeżeli patrząc po tytułach, osiągnięciach tegorocznych, no najbardziej utytułowany w, na stole telewizyjnym zawodnik Michał Muklewicz, dwa brązowe medale tegorocznych Mistrzostw Polski. No, być może mała sensacja, ale Michał na pewno na swoje medale, medale, przepraszam, zasłużył. Jego rywal Marcin Ormianin, Marcin Ormianin, który powstrzymał pomarańczową rewolucję w osobie Bogusława Fortuńskiego. No, poziom falował. Michał Muklewicz raczej, raczej nie powinien mieć problemów z osiągnięciem zwycięstwa w tym pojedynku. Chyba że stało się z jego grą coś, o czym nie wiem, od Mistrzostw Polski. Na razie wygrał walkę o rozbicie i to on otworzy ten pojedynek.
I widzieliśmy skuteczne rozbicie w wykonaniu młodego zawodnika drużyny Pool Bilard Wejherowo, Michała Muklewicza.
Michał Muklewicz, szanowni państwo, i Marcin Ormianin to grupa dwudziesta dziewiąta. E, więc nie ma tutaj niespodzianki, w dwudziestej dziewiątej grupie gra także między innymi wspomniany już Bogusław Fortuński, także, także, także Tomasz Młodziński, jeden z najbardziej utytułowanych oldboyów w Polsce i kilku innych zawodników. Jakieś wyniki już tutaj padły. Tomasz Młodziński pokonał między innymi Wyrozębskiego Tomasza. A czy panowie, których oglądamy teraz na stole telewizyjnym, rozegrali już jakieś pojedynki? Na pewno nie Michał Muklewicz, Marcin Ormianin, owszem, trzy do jednego pokonał Bogusława Fortuńskiego. Zobaczmy, co się dzieje.
U nas tu trochę zajął pan dyrektor turnieju, Karol Skowerski.
Ależ teraz dużo dolnej rotacji Michała Muklewicza.
Oj, piękne.
No nie chce zatrzymać się ta biała. Pytanie tylko o skutek tego zagrania. Ależ piękna rotacja, naprawdę. Solidne pociągnięcie kijem. Tutaj wszystko było pod absolutną kontrolą. Tak właśnie powinno się zagrywać dolne rotacje, szanowni państwo.
No i jestem przekonany, że nie o to chodziło Michałowi tak do końca, ale ma pozycję i to jest dobre. Znowu dużo dolnej rotacji.
Ale myślę, że tym razem już o to chodziło, żeby rozbić te bile na środku trójkąta.
No rzecz w tym, że rozbić się ich nie udało. Michał wygrał eliminację w klubie Green Club w Gdańsku, to jestem pewien, bo sprawdzałem to przy poprzedniej okazji, kiedy tylko byliśmy na stole telewizyjnym, a więc teraz save. Czy ma coś do zagrania Marcin Ormianin? No ma siódemkę.
Ma. Także nie, nie wiem, co miał na celu. Myślę, że może troszeczkę jednak zostawić odwrotnie. No nie, nie wiem, nie wiem. Ciężko mi tutaj gdybać, co chciał, jak dokładnie chciał tutaj zagrać tego sejfa. W każdym bądź razie nie, sejf jest nieudany i
Wiesz, wiesz Michale, no, nie wiem, czy ty pamiętasz, jak to jest być młodym i krnąbrnym. Michał Muklewicz to junior młodszy jeszcze, przynajmniej w tym roku był juniorem młodszym, być może po prostu jakieś lekceważenie dla umiejętności jego rywala wkradło się w te poczynanie. Pomyślał, że wystarczy, że skomplikuje mu układ w jakimkolwiek stopniu i to wystarczy, że jeszcze i tak Marcin Ormianin się pomyli. No i jeżeli nie pomyli się na którymś z tych strzałów, które przed nim, to będzie miał problem z tą jedynką, bo trudno mu będzie ją otwierać. Także myślę, że to było zagranie z premedytacją ten save Michała.
być może, być może jest, jest to rozwiązanie. Natomiast, natomiast a propos młodości i krnąbrności, nie, nie pozostawię tego bez komentarza. <laughs> Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym tego nie skomentował. Ja myślę, że nie, metryk, nie metryka decyduje o tym, tylko jak to się czuje, także wierz mi, duchem jestem jeszcze bardzo, bardzo, bardzo młody.
No i to się ratuje naprawdę. Teraz po błędzie na pozycjonowaniu dość przytomne odprowadzenie białej na przeciwległy koniec stołu. I cały czas gra na safe. Udaje się uniknąć faulu. Hmm. No i podpuszcza cały czas Marcina Ormianina Michał Muklewicz. Zostawia mu świadomie, myślę, bile, tym razem dwójkę. I proszę zobaczyć, jeżeli faktycznie jest to sekwencja zagrań z premedytacją, to taka bardzo wyrafinowana, bowiem na dobrą sprawę, no teraz decyduje się co prawda na piątkę Marcin, ale no nie, nie jest w stanie wiele ugrać, oprócz pozbycia się ze stołu kilku bil, które mogą się przydać. Marcin Ormianin, ależ teraz szczęśliwie.
Oj, bardzo szczęśliwie.
Mam nadzieję, że Państwo mi wybaczą, dołączył do nas Jan Niewęgłowski i muszę go zapytać, jak mu poszło. Zaczął od porażki trzy do dwóch i potem sensacyjne zwycięstwo trzy do zera, a więc wciąż w grze o awans. Oj, teraz, teraz, teraz po tym szczęśliwym sejfie w wykonaniu Marcina Ormianina pechowe zagranie Michała Muklewicza, to co tak skrzętnie budował, a więc komplikacja układu rywala minęło jak sen złoty. No i bardzo przytomnie od czwórki zaczyna podejście Marcin Ormianin. Przypomnijmy, Marcin Ormianin ma już jedno zwycięstwo, a więc statystycznie liczy się w walce o wyjście z grupy. Jeżeli udałoby mu się, choć to chyba jednak graniczy z cudem, jeżeli udałoby mu się pokonać Michała Muklewicza, absolutnego faworyta tej, tego zestawienia grupy dwudziestej dziewiątej, Naprawdę zrobiłby bardzo, bardzo solidny krok w kierunku jutrzejszym, jutrzejszych gier.
Przy czym widzieliśmy już Marcina Ormianina, jak już mówiłeś, Emilu, na stole telewizyjnym i wygrał swój pojedynek, także mm, myślę, że i tu nie jest mimo wszystko bez szans, nie należy przekreślać tego zawodnika.
Abs- Absolutnie nie, ale jak słyszałeś, Michale, nawet Jan Niewęgłowski dzisiaj wygrał swój pojedynek, <laughs> także tutaj nie, to nie jest do końca miarodajny, chociaż oczywiście wielki respekt dla umiejętności Janka.
Em-
Pokażemy go dzisiaj na pewno na stole telewizyjnym, choćby i o trzeciej nad ranem.
Drogi Emilu, nie uwierzysz, ale ja w dniu wczorajszym wygrałem nawet trzy pojedynki. To jest dopiero cud. Tu Emila paliwody zatkało.
Zagiąłeś.
<laughs>
Tak, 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 troszeczkę mnie zatkało, że tylko trzy pojedynki, może w ten sposób.
Aż dziękuję, dziękuję. O mały włos czwartego nie, nie wygrałem.
<laughs> O mały włos powiadasz.
A gdybym wygrał czwarty, wygrałbym również piąty, no ale to cóż, historia.
Ale w...
A teraz...
proszę, my tu gadu gadu, a tu Marcin Ormianin robił co w jego mocy, by, by spłatać jednak figla Michałowi Muklewiczowi. Ostatecznie ósemka wciąż na stole, ale w dość niewygodnym położeniu połówki, które zagrywać będzie zawodnik z Wejherowa. Zobaczymy to, że Michał Muklewicz wygrał swoją grupę eliminacyjną właśnie w Gdańsku, to jest pewne. Teraz zobaczymy, jak radził sobie w drugiej lidze, bo nie wyobrażam sobie, by nie grał w drugiej lidze.
Ale nie wiem, czy widziałeś reakcję Marcina na to nietrafienie. Ona była mniej więcej pokazująca, nie wiem, czy to właśnie pokazywało to nietrafienie, czy to był komentarz do naszej, do naszego komentarza.
Absolutnie komentarz do naszego komentarza. Marcin Ormianin to tak naprawdę alter ego Batmana, on ma słuch absolutny. Teraz świetne wbicie, mocno, zaraz niech zatrzyma się biała.
Piękne, zobaczmy to jeszcze raz.
Michale, odebrałeś mi tę przyjemność.
Spokojnie, zaraz zobaczysz, jak się zatrzymuje.
Oj, tam zawahała się jedenastka w kieszeni, jedna banda, druga, trzecia, czwarta. No troszeczkę za daleko, ale więcej chyba po tym zagraniu nie mógł sobie obiecywać Michał Muklewicz.
Już kolejną bilę umieścił w łuzie, została mu tylko jedna i proste wyjście na bilę czarną. Przetoczenie od bandy i jest. Czyżby pierwszy punkt na, punkt na koncie Michała Muklewicza?
Nie może być inaczej, nie wyobrażam sobie, by było inaczej. Pewnie na jeden do zera, szanowni państwo.
Dominik, ty coś kiepsko dziś wyglądasz. Daj dzienniczek, napiszę ci zwolnienie z W F u.
Lepiej mi wypisz zwolnienie z matematyki.
A dlaczego z matematyki?
A dlaczego z W F u?
Drodzy rodzice, nie zwalniajcie dzieci z W F u. Trochę ruchu jest tak samo ważne dla ich właściwego rozwoju jak polski czy matematyka.
I jesteśmy z powrotem w drugiej partii pojedynku pomiędzy Marcinem Ormianinem, którego widzimy przy stole, przygotowanego już do rozbicia, a młodym zawodnikiem.
Pool, młodym zawodnikiem Pool Bilard Wejherowo, Michał Muklewicz. Właśnie zaglądam w jego statystyki. No, może nie są one zbyt okazałe, jeżeli weźmiemy pod uwagę potencjał tego zawodnika. Tutaj mamy do czynienia z trzynastoma wygranymi, pięcioma przegranymi. Z kim to przegrywał Michał Muklewicz? Z Michałem Stojałowskim, a więc zawodnikiem, którego oglądaliśmy przed chwilą. No Michał Stojałowski to też dość dobry junior, o tym chyba nie mówiliśmy podczas transmisji. Nieźle zaprezentował się na majowych Mistrzostwach Polski. Porażka także z Bartkiem Czapskim, Bartkiem, który, który, no trzeba to powiedzieć, potrafi zdobyć się na świetną grę, naprawdę bardzo dobrą grę. W tym roku Bartek Czapski awansował do prestiżowego G B nine Ball w Anglii, tam był, wygrał zdaje się dwa mecze, ale głowy za to nie dam. Z kim tutaj jeszcze przegrał? Z Krzysztofem Wodeckim, to chyba Green Cup Gdańsk. Przegrywał także z Grzegorzem Lasotą, no tutaj mała sensacja, ale na rozkładzie, na rozkładzie Michała w drugiej lidze w tym sezonie znaleźli się między innymi Łukasz Guzowski, Marcin Żalikowski, Paweł Gręs, Krzysztof Pawiński, Jakub Tyburski, Patryk Statkiewicz, a więc taka prestiżowa juniorska rywalizacja, Krzysztof Wodecki, Dymitry Łyczko, Borys Sawa to także juniorska rywalizacja, Krystian Kosik, Mariusz Haberman i naprawdę wielu, wielu innych. No to jest zawodnik, na którego możemy spoglądać z nadziejami na przyszłość. To jest zawodnik, który moim zdaniem do końca kariery juniorskiej przynajmniej ocierał się będzie o kadrę e, Polski. Mam nadzieję, że kiedyś w tej kadrze się znajdzie. Wszystko zależy przede wszystkim od niego. Teraz składa się do piętnastki.
Ale muszę powiedzieć, że po raz pierwszy widzę mecz tego zawodnika. Nie miałem przyjemności obserwować go wcześniej. Natomiast bardzo mi się podoba miękkość jego grania.
Tak, to jest właśnie to, co ma mm, Michał Muklewicz i jego klubowy kolega Konrad Kleinschmidt. Obaj grają w grupie juniorów młodszych. Konrad Kleinschmidt także zdaje się dwa medale na Mistrzostwach Polski Juniorów w tym roku, w tym złoto w czternaście jeden. No cóż, no tak się szkoli zawodników w Wejherowie, może w ten sposób to powiem. Nie znam dokładnie metod szkoleniowych w tym klubie, ale no myślę, że na podstawie tych dwóch bardzo utalentowanych dżentelmenów, a jest jeszcze przecież Mateusz Kur, o ile mnie pamięć nie myli, to też e, zawodnik z Wejherowa, też zawodnik, który na pewno będzie liczył się w walce o medale Mistrzostw Polski Juniorów jeszcze przez przynajmniej kilka lat.
Ale teraz przerwę ci, Emilu, bo błąd popeł-, popełnia Michał Muklewicz.
Problem.
I zastawił się tu na tej swojej ostatniej bili i też popełnia faul.
Oj, oj, oj. I faul. A to z tego względu, że chyba nieczysto trafił białą, nawet na pewno nieczysto trafił białą. Dobrze policzył kąt, ale brakło białej kuli impetu.
No i przed szansą na wyrównanie w tym pojedynku przy e, w miarę jasnym układzie na stole, wy, wyczyszczonym przez Michała.
Oj, nie bagatelizowałbym tej dwójki. Ciężko będzie się do niej dobrać nawet z białą w ręku. Także to jest kluczowa bila. Zobacz, ona nigdzie nie idzie.
Tak, zdecydowanie. Dlatego powiedziałem prawie jasnego, bo to chyba jedyny problem, prawda, na tym stole.
Ale wiesz co, czasem, czasem nawet w szklance wody kropla atramentu potrafi znacząco zmienić barwę i to jest tak w tym przypadku. Ta atramentowa nawet dwójka wprowadza ogromne zamieszanie. Ja myślę, że zaczynanie od szóstki tego układu to jest dobry pomysł, ale nie z tego kąta. Ja myślę, że z zielonej kuli warto by wybijać tę dwójkę.
Przy czym chyba będzie próbował, moim zdaniem, jak nie z tej poprzedniej bili, to właśnie w tym momencie.
Oj, ale to nie jest ten kąt.
Nie, raczej nie. Nie jest ten kąt, nie jest ta rotacja.
I to nie jest ta rotacja, którą dobiera.
No, chciał to zrobić po dwóch bandach, no ale myślę, że właśnie jednak dało się to dużo prościej rozwiązać.
A jednak. Absolutnie. Przede wszystkim z szóstki, to jest moje zdanie. A także gdyby lepiej pozycjonował na tę piątkę, gdyby był z nią na wprost, mógłby po prostu taką intensywną dolną rotację, rotacją, którą już nam dzisiaj na stole telewizyjnym pokazał Marcin Ormianin, mógłby właśnie tego narzędzia użyć po to tylko, by uwolnić sobie dwójkę. No cóż, myślę, być może jeżeli teraz udałoby mu się pozycjonować na siódemkę, to potem pojedynce mógłby zagrywać, ale nie, to jednak nieaktualne. Była szansa.
No jest kąt, jest kąt tutaj, żeby wbić siódemkę i roz-, przesunąć tą dwójkę, wybić. O, dokładnie to chciał zrobić i dokładnie, no nie dokładnie się to udało.
To się udało, chociaż moim zdaniem, jeżeli już na taki wariant się decydował, to ja chyba nie szukałbym teraz rozbicia. Siódemkę bym zagrał, potem pojedynce wychodziłbym na dwójkę do prawej górnej kieszeni. Mocno i chyba bardzo dobrze to zapracuje. Oj, hamuje ta biała.
No nie, za krótko.
No jest, daje sobie szansę. Może tak, ta szansa nie jest zbyt duża, ale jednak jakaś tam jest. Nawet jeżeli nie na bezpośrednie wbicie do lewej narożnej kieszeni, to...
Zagranie na bandę, czy odstawna?
Oj, kusi ten dubel, odstawna.
Nie, odstawna, odstawna, ale tu również można było ze stopem spróbować zagrać na bandę, podobny byłby efekt.
Absolutnie tak, zwłaszcza, że no przyznam szczerze, że gdybym był na miejscu Marcina Ormianina i wiedziałbym, z kim gram, jaka jest różnica potencjałów między mną a moim rywalem w osobie Michała Muklewicza, nie bałbym się odważnych rozwiązań, bo to jest taki mecz, którego no, hmm, no cóż, to trzeba czasem spisać na straty mecze z dobrymi zawodnikami i jedyne, co może ratować, to po prostu takie ryzyko, które w pewnym momencie się opłaci. I myślę, że taką strategię powinien przyjąć Marcin Ormianin na ten pojedynek, chociaż życzę mu jak najlepiej, wierzę, że będzie się rozwijał, przecież to nie jest zaawansowany wiekowo zawodnik, zdaje się, że dwadzieścia cztery lata dopiero.
Wiadomo, no, <laughs> medali Mistrzostw Polski już zdobywać nie będzie.
No ale teraz ta próba odstawnej pozostawia lukę, minimalną lukę, bo to jest bardzo ciężki strzał, ale do środkowej łuzy.
Absolutnie tak, tylko ciężko tu będzie spo-, To jest właśnie też takie perfidne, jeżeli to było z premedytacją, to też jest takie perfidne podpuszczanie rywala, bo zobaczmy, co jedy-, jedyne co może zrobić Michał, to zagrać postępową rotację. Wbije ok.
Odstawna. Widać od razu, zdecydowanie odstawna za czarną bilę.
No tak, ale chodziło też, gdyby zdecydował się wbijać, no faktycznie to już jest nieaktualne, no ale przy pomyłce na wbiciu Marcin miałby pozycję do dwójki.
Tak, zdecydowanie, dlatego wykluczył to młody zawodnik. Tak jak już powiedziałem, widzę.
Zauważ, co zapowiada Marcin Ormianin, widziałeś?
No nie zwróciłem, akurat spojrzałem się
Zapowiedział dwójkę do lewego dolnego rogu. No do, do pewnego momentu dobrze to wyglądało.
do środka, no niestety nie było deklaracji do środka.
Nie, nie.
No cóż, szansa przed Michałem i ja myślę tak, to co chciałem powiedzieć, już mówiłem, że widzę Michała po raz pierwszy, natomiast bardzo mi się podoba jego gra, jego nie tylko wykonanie, ta miękkość, jak już to powiedział wcześniej Jan Niewięgłowski, miętkość, ale tu się wkradł błąd, za bardzo pochwaliłem, ale podoba mi się też sposób myślenia Michała.
Oj, błąd! Tak, to jest naprawdę inteligentny młody człowiek. Zapewniam, coraz ciężej o, o przedstawicieli tego gatunku, o inteligentnych młodych ludzi, ale Michał na pewno do tego grona należy. No może...
Czy ja się też do tego grona łapię?
Wiesz co, inteligentny tak, młody...
A ja myślałem, odw- ja myślałem odwrotnie.
Na siłę, na siłę. <laughs> A, że na pewno młody, być może inteligentny. No wiesz, Michał, no słuchaj, sorry. Jest dobrze, wracamy po przerwie. I teraz rozbicie Michała Muklewicza, jedna z kul na pewno w łuzie, przynajmniej tak mi się wydaje, mignęła tam mi jakaś bila do, w środkowej kieszeni, zobaczmy. Dwunastka, tak jest, centralnie do kieszeni, świetnie rozproszone te bile. Chociaż tutaj ta trzynastka, no nie widzieliśmy do końca tej powtórki, ta trzynastka wprowadziła tam zamieszanie, ale jeżeli dwójka przechodzi do mm, prawej narożnej kieszeni, to już ten problem od razu można by rozwiązać.
Ale z tego, co się nie mylę, to efekt końcowy powtórki widzimy teraz.
Tak jest, tak jest, ale rozpocząłem swoją myśl wcześniej niż ją skończyłem. W każdym razie poradził sobie wybornie za pomocą tej dwójki z uwolnieniem siódemki, no i może partia z kija, czemu nie? Miło by było zobaczyć partię z kija w wykonaniu tego młodego zawodnika, takie potwierdzenie jego zdolności, jego talentu. Jest siódemka. I po niej cóż, no jedyne co może to wywindować białą na gdzieś w okolicy środka stołu. A jednak od razu pod górną bandę na trójkę, pechowe zbicie z czternastką. Oj, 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 jakże to się skomplikowało. Zdaje się, że już teraz nic prostego do zagrania nie ma Michał Muklewicz. No nie czarujmy się, szanowni państwo. No myślę, że oglądamy jednego z zawodników, którego możemy wymieniać w gronie faworytów do zwycięstwa. Ależ pewnie, kapitalnie to zagrał. Wielu zawodników gubiło się na pozycji, kiedy musiało naprawdę pozycjonować spod jednej krótkiej bandy pod drugą. Wielu zawodników miało szansę w postaci ścięcia którejś z innej kuli do środkowej kieszeni, ale chyba pierwszy raz widzimy, by z tej szansy któryś skorzystał. I to jest właśnie Michał Muklewicz, jakby na potwierdzenie moich słów o statusie, o jego statusie jako faworyta całego turnieju. Jest jeszcze Igor Żuliński, który nam wczoraj imponował, ale myślę, że Michał Luli-, Michał Muklewicz jest bardziej w takim reżimie treningowym jako junior. Wiadomo, juniorzy są jednak troszeczkę bardziej uporządkowani niż ci młodzi zawodnicy, którzy już juniorami nie są. Jest cały czas przecież pod opieką trenerów, on ma pewne zadania treningowe i myślę, że to zdyscyplinowanie właściwie przemawia na jego korzyść bardzo niż, bardziej niż na korzyść Igora Lulińskiego. Teraz jest pozycja do jedynki.
Tylko czy ta jedynka tam do końca? Tak, spokojnie, tak.
Absolutnie. I teraz delektujmy się, szanowni państwo, bo to będzie nic innego jak dolna rotacja, dość długa.
Pięknie je wykonuje, dotąd pięknie je wykonywał. Mam nadzieję, że i teraz zobaczymy bardzo efektowne cofnięcie.
Niech zabrzmi ta muzyka. Zobaczmy to z pierwszej kamery, z głównej, czy to jest dobra pozycja. To jest idealna pozycja, no. Nie ma tutaj żadnego zdziwienia. Tak to musiało wyglądać, tak to zagrał Michał Muklewicz. Partia z kija dwa do jednego.
Poczuj przyjemność podróżowania z biurem Why Not Holidays. Oferty tylko sprawdzonych i rzetelnych organizatorów. Gwarancja bezpieczeństwa i najniższej ceny. Bon zakupowy gratis. Sprawdź na w w w kropka why not holidays kropka p l.
Sponsorem relacji jest firma Brześć, producent pieczywa cukierniczego. Na relację zaprasza Mac Marketing, dystrybutor zestawów bilardowych.
Jesteśmy z powrotem.
Tak jest, to już na pewno ostatnie rozbicie Marcina Ormianina w tym meczu. To nie ulega wątpliwości bez względu na to, który z dżentelmenów wygra to starcie. Mamy dwa do jednego dla Michała Muklewicza. A więc ewentualnie teraz może paść wynik trzy do jednego lub dwa dwa. No to nie jest tajemnicą, tutaj nie trzeba być doktorem matematyki. A w każdym razie Michał, Marcin Ormianin już rozbijać w tym meczu nie będzie. Zostawia swojemu rywalowi no, taki prezent w postaci bardzo dobrze otwartego układu. Tutaj chyba nie ma żadnych niespodzianek. Jedyne, o co trzeba zadbać, to ażeby wbić jedenastkę przed, to jest, zdaje się, dwunastką, nie.
Jedenastkę. Najpierw powiedz mi, żebym ja...
Potem cztery...
A, tak, no ciężko i nie wiem, czy to nie jest dziewiątka?
No to musi być dziewiątka, faktycznie.
Dokładnie.
Metodą eliminacji, a jednak kombinację wybiera. W każdym razie wybór połówek przy tym układzie jest bardzo przytomny, bardzo rozsądny. Już teraz żadnych problemów nie ma Michał Muklewicz, żadnych potencjalnych zagadek, nic co będzie wymagało jakiejś szczególnej kreatywności. Teraz już tylko konsekwencja i precyzja. Spodziewaliśmy się, zdaje, po Macieju Trudnowskim tej sekwencji, takiej sekwencji zagrań, a, kij podejście, prawda?
Tak, a teraz mamy szansę.
No mamy, mamy, chociaż ta szansa jakoś dziwnie nam się teraz oddaliła. Za krótko zagrywa Michał Muklewicz. Czy on ma teraz jeszcze cokolwiek do zagrania?
No myślę, że to jest jedyne, co mógł...
Oj, brawurowo będzie chciał grać.
Ja bardzo ciężkie zagranie wybiera. No ale cóż, zobaczmy efekty, które...
Delikaty, ależ pewnie, no to się nie mogło inaczej skończyć.
Mm, no cóż, no. Po raz, po raz kolejny chciałbym powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem gry tego młodego zawodnika, bardzo młodego.
Wiesz co, Michale, stawiam ci kawę, jeżeli on tego turnieju nie wygra.
To przyjmuję zakład
Jeśli wygra, to ty te, to mnie.
i życzę, żebym się tej kawy nie napił.
Napijemy się przy innej okazji, mam nadzieję. W każdym razie poradził sobie, uporządkował swoje problemy na tym stole Michał Muklewicz.
Ale rozmawialiśmy o kawie.
No tak, tak, przecież ja jestem zupełnie niepijący. Teraz piętnastka. Wystarczy ją wbić, by uzyskać pozycję do kontynuacji na kuli zielonej, ale jednak jakiś problem. Czyżby rozważał zagranie czternastki? Jest tam, okazuje się, miejsce. No cóż, oj, troszeczkę chyba dziesiątka.
Zobaczmy, no to jest... Ta siódemka wbrew pozorom może mogła jeszcze pomóc.
No myślę, że nie przy tym kącie. W każdym razie piętnastka i ósemka, proszę Państwa, i doczekamy się tej upragnionej sekwencji, a więc sekwencji bezbłędnej gry jednego z zawodników dłużej niż przez jedną partię. Czy doczekamy się? Jest, jest piętnastka w łuzie, jeszcze tylko wbić tę ósemkę.
Tak jak to wbicie nie było pewne, tak to wyjście na ósemkę też w tym przypadku pozostawiło troszeczkę do życzenia.
Ale niewiele moim zdaniem. W każdym razie widzieliśmy partię z kija absolutnie, widzieliśmy partię z podejścia, ale żeby zawodnik grał bezbłędnie na przestrzeni dwóch partii, widzimy dopiero teraz. Wielkie brawa dla mojego, podkreślam, faworyta Michała Muklewicza.
Wielkie brawa, jeszcze raz podkreślę, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego zawodnika. Michale, byle tak dalej, a my widzimy się niebawem w kolejnym pojedynku.
No my to się widzieć możemy dopiero w Kielcach, Michale, słyszeć się będziemy na pewno. Do zobaczenia, usłyszenia.
Dokładnie. <laughs>